Witajcie na kanale. Dzisiaj mam zdrapeczki za czterdzieści siedem złotych, szybkie pięćdziesiąt, ekstra pensja, ekstra linie i playbook siedem. Ostatni raz przed wycofaniem. I może najpierw sobie zaczniemy od tego playbooka z numerkiem czternastym. I zaczniemy od szafirowej siódemki. Tutaj szukamy albo siódemki, albo wygrywających liczb. A wygrywające liczby to dwadzieścia siedem, siedemnaście, czternaście i trzydzieści dwa. I nasze liczby to dziewięć, dwadzieścia siedem jest wygrane, super. Następnie trzydzieści cztery, trzynaście obok, trzydzieści dwa kolejna wygrana, jedenaście, trzydzieści jeden obok, mamy siódemkę, siedemnaście też jest trafione i cztery. I rubinowa siódemka. Tutaj szukamy siódemki i rubinu, który nam mnoży. Jest siódemka, perła, zegarek, portfel, kolejna siódemka, szminka, lustro, pierścionek, sztabka, czy tam złoto i kufer. Teraz szmaragdowa siódemka. Tutaj szukam trzech siódemek, siedem, róża, kufer, moneta tu nie ma. W grze drugiej korona, kufer, siedem, pierścionek tutaj też nie ma. Tutaj mamy siedem, siedem, trofeum, korona i plik. W grze czwartej złoto, Zegarek siedem, plik, grze piąta siedem, zegarek, pierścionek siedem i róża. W grze szóstej siedem, trofeum, szafir, portfel. W grze siódmej szafir siedem, siedem, złoto i e, perła. Teraz szukamy dwóch tych samych e, symboli w ametystowej siódemce. Mamy dwa różne, w grze drugiej także dwa różne, w grze trzeciej też, gra czwarta dwa różne symbole. O, w grze e, piątej mamy dwa złota, gra szósta lustro, portfel, gra siódma e, zegarek, moneta, gra ósma e, perła i pierścionek, gra dziewiąta e, zegarek i korona. I teraz topazowa siódemka. I tutaj szukamy, jeżeli znajdziemy trzy siódemki, wtedy wygraną mnożymy razy dwa i trzech tych samych symboli. Mamy różne, są trzy podkowy, super. I teraz tutaj mamy różne, gra czwarta, różne, w grze piątej dwie świnie, w grze szóstej a, dwie, a, dwa naszyjniki, tutaj różne, tu mamy trzy perły, a w grze dziewiątej trzy pliki i w grze dziesiątej trzy różne. Teraz diamentowa siódemka i tutaj w grze pierwszej, co my będziemy tutaj szukać? Kufer, Mamy perfumy, worek, lustro, portfel, perła, złoto, moneta i pierścionek. I tutaj szukamy trzech tych samych kwot. Mamy sześćdziesiąt, dziesięć, trzysta, dziewięćset, dziesięć i dziewięćset. I zobaczymy sobie, co my tutaj mamy. Tutaj dwadzieścia siedem, dziesięć złotych. O, dalej tutaj dziesięć złotych. W siódemeczce dziesięć, to już mamy trzydzieści, czterdzieści. Tutaj pięćdziesiąt, sześćdziesiąt. Tutaj dalej. Tutaj nie mieliśmy. Tutaj mieliśmy siedemdziesiąt, osiemdziesiąt, dziewięćdziesiąt złotych. Super, czyli jesteśmy na plusie i w tej zdrapeczce to jest moja najwyższa wygrana, więc bardzo fajnie. A zobaczymy sobie jeszcze kontrolne. Kontrolne to P. Bardzo fajnie, bardzo się cieszę. I teraz weźmiemy sobie szybkie pięćdziesiąt i tutaj przybliżę z numerkiem pięćdziesiąt dwa. Szukamy trzech tych samych kwot. pięćdziesiąt tysięcy, dwa złote, cztery złote, sto złote, pięćdziesiąt tysięcy, pięćdziesiąt złotych, dwa złote, sto złotych i dwa złote. I tutaj mam dwa złote, tutaj w bonusie dukaty i kontrolne to C. Teraz weźmiemy sobie ekstra linię. I tutaj nie mówiłam chyba, z numerkiem trzydzieści dwa, przepraszam, pięćdziesiąt dwa, a tutaj mamy zdrapeczkę z numerkiem dziewiętnastym. I będziemy szukać po dwa symbole, trochę oddalę. Ok. I co my tutaj mamy?
Słońce i sakwa. Słońce i sakwa. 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 Sakwa i słoneczko. Słoneczko. Jak coś ominę, na pewno później się znajdzie. I tutaj, tu, tu jest jeszcze słoneczko. Kolejne dwa symbole to słoń i dzwon. Słoń i dzwon. Dzwon jest tutaj. Dzwon mamy tutaj. Tutaj jest słoń. Słoń i dzwon. Tutaj jest słoń. Słoń i dzwon. I tutaj mamy słonia. Kolejne dwa to lody i leżak. Lody i leżak. Tutaj są lody. Tutaj jest jeszcze dzwon. Lody i leżak. Chyba to wszystko. Kolejne dwa symbole. Rower i księżyc. Rower i księżyc. Tu mamy rower. Tutaj jest rower. Tu jest księżyc. Tu mamy rower. I tu jest rower. Teraz będziemy szukać monety i łodzi. Moneta i łódź.
Tu mamy monetę. Tu jest moneta. Tu mamy monetę. I tu jest moneta. Teraz będziemy szukać rolek i kości. Tu są kości, tu są rolki, tu są kości. Następnie szukamy piłki i podkowy. Nie ma. Następne dwa to wiatrak i gwiazda. Wiatrak i gwiazda. Tu jest gwiazda. I tu jest wiatrak. Teraz szukamy klapek i tęczy. Tutaj są klapki. Tutaj są klapki. Tutaj jest tęcza. I to wszystko. Następne dwa. Balony i korona.
Tu są balony. Tutaj są balony. Tutaj są balony. Tutaj mamy balony. Balony. Następne dwa. Cytryna i okulary. Cytryna i okulary. Tutaj są okulary. Tutaj mamy okulary. Tutaj są okulary. Tutaj też mamy okulary. Okulary. I tu okulary. Kolejne dwa. Cztery symbole do końca. Teraz parasol i motyl. Parasol i motyl. Tu jest parasol. Tu jest motyl. Tu jest motyl, tu jest motyl. Tu jest parasol. Tu jest parasol, tu jest parasol. Parasol, parasol, tu jest motyl. Parasol, motyl. I ostatnie dwa to diament i serce. Tutaj jest diament, tutaj jest serce. Tu mamy diament, tu jest diament, diament, serce, diament i diament. I zdrapeczka jest przegrana. Kontrolne to P, C, E. I teraz ekstra pensja z numerkiem dwadzieścia osiem. dziewięć, szukamy, dwa, dwadzieścia cztery i szesnaście. Nasze liczby dwadzieścia pięć obok, trzy obok, szesnaście, mamy wygraną, dwadzieścia jeden, dwadzieścia sześć, dwadzieścia cztery kolejna wygrana, ekstra pensja, dziewiętnaście, dwadzieścia osiem i trzydzieści jeden. I mamy tutaj szesnaście, dziesięć złotych i dwadzieścia cztery, dziesięć złotych. I tu mamy kontrolne, to T. Więc podsumowując, jedna zdrapeczka dzisiaj przegrała. I tak, ekstra pensja dała nam dwadzieścia złotych, szybkie pięćdziesiąt dwa złote i playbook ostatni raz na kanale dał nam dziewięćdziesiąt złotych, czyli tutaj mamy razem sto dwanaście złotych. Więc miks dzisiaj miałam za czterdzieści siedem, więc ładny plus. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie, dziękuję za wszystkie subskrypcje, za wszystkie łapki w górę, za wszystkie komentarze i widzimy się w następnym filmie. Cześć! Tutaj jeszcze nie zauważyłam, nie zdrapałam jednej wygranej i tu mamy sto złotych, nie dziewięćdziesiąt, bo nawet dziewięćdziesięciu nie można wygrać, więc w tej zdrapeczce jest sto złotych. Dziękuję za oglądanie. Cześć!